Witam serdecznie wszystkie osoby urodzone 9 kwietnia i zapraszam Was na Wasz horoskop na najbliższe 12 miesięcy. Cóż takiego się wydarzy u Was? A więc aura tego roku to jest karta klucz. No i oczywiście co oznacza? Same dobre wiadomości, będziecie mieli klucz do trudnych spraw, czyli będziecie mieli odpowiednie kody, żeby daną sytuację rozwiązać. A więc czy to są sprawy związane z bankiem, czy z mieszkaniem, czy z sprawami zawodowymi, czy sprawami uczuciowymi, to ten klucz leży w zasięgu Waszej ręki i będziecie mogli otworzyć nowe sprawy albo pozamykać stare, jeżeli taka jest Wasza potrzeba na ten rok. Tak więc, moi kochani, nie martwcie się, klucz tutaj macie. Jeżeli chcecie się przeprowadzić, no to oczywiście jest to możliwe. Jeżeli chcecie coś zakupić, znajdziecie odpowiednie miejsce. Jeżeli chcecie sprzedać, również znajdziecie odpowiedniego kupca. Ten klucz to karta naprawdę magiczna. Pozwala Wam robić to, czego Wam w danym momencie potrzeba. Co będzie trudnego? Kontakty komunikacyjne, a więc albo ktoś, na kim Wam zależy, nie będzie chciał absolutnie odpowiedzieć na wasze wiadomości, albo gdzieś te wiadomości, przesyłki będą ginęły. Tak więc w tym roku może tutaj nastąpić w tych takich tematach komunikacyjnych trochę problemu. Opóźnienia po prostu, tak? To nie znaczy, że ktoś zupełnie się nie odezwie. Może to po prostu być taki na krótki okres czasu, kiedy zamilkną jakby kontakty i ale wszystko dzieje się po coś, tak? Jeżeli ktoś milknie, odsuwa się, to znaczy, że albo musi coś przemyśleć, albo daje czas Wam, żebyście przemyśleli swoje błędy i mogli je naprawić. Co będzie radosnego natomiast? Tutaj mamy kartę Pani i jest ona związana albo z Waszą partnerką, albo z Wami samymi, o ile jesteście kobietami, tak? A więc tutaj coś radosnego Was spotka. Czy to Was samych, tak, w sprawach typowo kobiecych, czy to po prostu Waszą tutaj partnerkę, albo coś ze strony Waszej partnerki. Tak więc będzie to na pewno bardzo udany rok. Z tym kluczem na początku nie mam żadnych wątpliwości, moi kochani. Życzę Wam samych wspaniałości. Niech Wam się szczęści. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.